Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Veskin i witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. W dzisiejszym poradniku powiem wam, jak odblokować dodatkowe osobiste statystyki, dzięki którym będziecie mogli sobie na przykład zobaczyć przebytą odległość w metrach i wiele innych, także bez przedłużania zapraszam do filmiku. Oczywiście poradnik znowu jest skierowany tutaj dla osób grających na komputerach, niestety, ponieważ żeby odblokować te statystyki, niestety trzeba będzie dodać jeden plik do naszego folderu z grą, także niestety na konsoli nie da się tego zrobić, natomiast na komputerach będziecie mogli sobie to zobaczyć. Oczywiście plik do pobrania znajdziecie na stronie Nexus Mods, oczywiście link wstawię wam w opis i ten pliczek będziecie mieli oczywiście w zakładce Files. Jest to Personal Statistic Unlocked, czyli właśnie osobiste statystyki. Tak, tutaj znajduje się jeden plik, także bezproblemowo możecie sobie go pobrać. Oczywiście pamiętajcie, żeby się przed tym zarejestrować oraz zalogować. Oczywiście tutaj klikamy Slow Download i gdy sobie taki pliczek już pobierzemy, to oczywiście go rozpakowujemy. W środku oczywiście mamy data dwa kropka pak i teraz jedyne co należy zrobić, to oczywiście sobie go skopiować. Teraz oczywiście szukamy naszego folderu z grą. Jest to u mnie oczywiście w bibliotece Steama. Mamy potem Steam Apps, Common, następnie szukamy Dying Light dwa, P H i Source. Tak? I w tym dokładnie folderze wklejamy sobie ten pliczek tutaj. Oczywiście ja już go mam, jest to data dwa kropka pak i oczywiście po wklejeniu tego pliku będziecie musieli zrestartować swoją grę. Gdy już oczywiście go wkleicie, wchodzicie sobie do gry i tutaj w zakładce wskazówki będziecie mieli odblokowane osobiste statystyki. Znaleźć tutaj możemy między innymi czas spędzony w grze, liczba zgonów, przebyta odległość. To jest akurat dla mnie bardzo ważne, ponieważ głównie po tą statystykę tutaj pobrałem właśnie sobie ten pliczek. Jest to oczywiście przebyta odległość, tak? Pamiętajcie, że na Steamie jest takie osiągnięcie jak ultramaraton, w którym tak naprawdę musimy przejść dziewięćset sześćdziesiąt kilometrów, także jak widzicie, u mnie jest to nawet nie pięćset, a zauważcie, że już gram sto czterdzieści godzin i tak naprawdę wszystko zrobiłem w tej grze dosłownie. Także taka mała od razu porada ode mnie, jeżeli robicie jakieś misje, to polecam jak najmniej używać paralotni oraz miotły, jeżeli taką jeszcze posiadacie, ponieważ wtedy ta przebyta odległość się tutaj nie dodaje. Zalicza nam to jedynie bieganie lub po prostu korzystanie z linki z hakiem. Dodatkowo macie tutaj również inne statystyki, tak jak wytworzone przedmioty, uniknięte pościgi, zabite gryzonie, tak, wytworzone przedmioty, naprawiona broń. Niestety niektóre statystyki tutaj nie działają, natomiast myślę, że zawsze takie dodatkowe statystyki mogą Wam się przydać i po prostu zobaczyć, co udało Wam się już tutaj zrobić w Dying Lightie. Dodatkowo jeszcze Wam powiem, jak wyjść z tej strony, ponieważ niestety escape'em tutaj nie wyjdziemy, jak słyszycie, klikam i nic się nie dzieje, także jeżeli chcecie wyjść sobie z tych osobistych statystyk, to będziecie musieli pamiętać, jakim klawiszem weszliście tutaj w ekwipunek, tak? Jak naduszę sobie klawisz I i wejdę na wskazówki, to żeby wyjść z tego okienka, znowu muszę nadusić przycisk I. Tak samo jakbym nadusił mapę, tak, czyli przycisk M, to również jak wejdę na wskazówki, to wtedy mogę wyłączyć to okienko tylko przyciskiem M. Także to tyle ode mnie w filmie, mam nadzieję, że tutaj z tego pliku sobie skorzystacie. Standardowo, jeżeli możecie, zostawcie proszę jakiś ślad tam na dole, będzie mi bardzo miło. Oczywiście dziękuję również wszystkim wspierającym tutaj za pomoc i wsparcie mojego kanału. No i widzimy się oczywiście w kolejnych poradnikach, także trzymajcie się i do zobaczenia.